Nie, nie wyjrzy za tych chmur, ale mamy nadzieję, że mimo wszystko uda się spędzić bardzo miło ten czas.
Drodzy Państwo, a zaglądając do kartki z kalendarza, warto przyjrzeć się dacie dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, kiedy to polski pilot Franciszek Jach dokonał w, Dęb- w Dęblinie oblotu pierwszego polskiego szybowca N N jeden. Z kolei w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, i tutaj przenosimy się za ocean, miała miejsce premiera amerykańskiego dramatu Buntownik bez powodu, czyli filmu opowiadającego o dojrzewaniu, rodzinie i o przyjaźni. I o tym filmie też warto wspomnieć ze względu na aktora, który grał główną rolę właśnie w Buntowniku, czyli o Jamesie, o De-, o Jamesie Deanie, zwłaszcza że niespełna miesiąc przed premierą filmu zginął w wypadku i jest też pierwszym aktorem, pierwszą osobą, która uzyskała pośmiertnie nominację do Oscara w kategorii najlepszy aktor.
Natomiast w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku w szpitalu w Trzebnicy doktor Ryszard Kocięba przeprowadził pierwszą w Europie mm, udaną operację przeszycia ręki. Szpital w Trzebnicy mm, imienia Świętej Jadwigi do dzisiaj słynie z tego, że mm, są tam przeszczepiane e, ręce, a także, a także nogi. Pracował tam bardzo sławny pan doktor Domanasiewicz, który nieraz przeprowadzał pionierskie mm, operacje. Byłem w tamtym szpitalu również, także naprawdę mogę powiedzieć, że obsługa jest naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku natomiast odbyły się pierwsze przedterminowe wybory od zakończenia drugiej wojny światowej, wybory do Sejmu i Senatu, a zwycięzcą tych wyborów została Unia Demokratyczna.
A Mateusz, pamiętasz swoje pierwsze wybory, w których mogłeś brać udział czynnie?
Pamiętam, było to dokładnie, no jak skończyłem osiemnaście lat, jak już byłem uprawniony do, do głosowania, to wraz z całą rodziną udaliśmy się na świetlicę, bo to było, zawsze wybory odbywały się albo na świetlicy, albo, albo w szkołach.
Mhm. Mhm.
U nas było to na świetlicy. No i ten pierwszy taki, tak, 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 taki, taki poważny wybór, tak, na kogo zagłosować.
Te pierwsze wybory były to? Mhm.
Jak człowiek ma osiemnaście lat, to jeszcze nie do końca jest wgłębiony w tą politykę i nie do końca zdaje sobie sprawę, o co w tym wszystkim tak dokładnie chodzi, ale, ale wtedy człowiek czuje się dorosły.
Mhm. A pamiętasz, do czego były to wybory, czy, czy nie?
Nie pamiętam teraz. Wydaje mi się, że na prezydenta, bo szliśmy wtedy całą rodziną mm, zbiorowo, więc to był taki, taki ważny, ważny dzień, ale, ale nie pamiętam dokładnie.
Czyli ważny dzień. Ja pamiętam, że u mnie to był rok dwa tysiące trzeci, jakoś miesiąc po tym, jak skończyłam osiemnaście lat, a pamiętam dlatego, że były to wybory związane z referendum, e, wstąpienia do Unii Europejskiej przez Polskę.
Czyli bardzo ważny dla nas.
Także ważne, tak, także doskonale to pamiętam. A drodzy Państwo, wracając do naszego programu, e, przypominam, że u nas tradycyjnie ćwiczenia fitness, e, oraz kucharz, a także porozmawiamy o pierwszym polskim satelicie komercyjnym. Pokażemy także, na czym polega sztuka kaligrafii. E, Porozmawiamy także z członkami klubu realizatorów filmowych i to wszystko dzisiaj w naszym programie. Serdecznie zapraszamy, proszę pozostać razem z nami.
Gość, pan Kuba Gryzowski, e, Klub Realizatorów Filmowych. Skupia w sobie właśnie takich mm, miłośników kręcenia, to nie wiem, czy to są filmy takie piętnasto-dwudziestominutowe, czy dłuższe formy na przykład.
Zainteresowany. Ja się mm, staram nie...
Jeżeli na przykład, bo, bo spotykacie się raz w miesiącu i po takiej prezentacji takiego filmu jest dyskusja. Czy to jest, można przyjść z jakimkolwiek filmem, czy na przykład to jest jakoś tematycznie podzielone, czy zadajecie sobie jakiś temat?
Czasem, czasem rzeczywiście,
Jak, jak to wygląda? Mhm. Mieliśmy sobie przed wejściem, można powiedzieć, że ma to też taką formę edukacyjną, ponieważ ci bardziej doświadczeni realizatorzy mogą zdradzić e, jakieś tajniki tym młodszym.
no tak,
Czy wy się przydają? E, w trakcie waszych spotkań odbywają się też pokazy filmów na przykład jednego reżysera i tak będzie ósmego listopada.
tak, dokładnie. Dziewczyny jednego Boga, Dziewczyny jednego Boga to jest ostatni film.
Mhm.
To jest no, film na czasie, bo to o dwóch